Siemanko, z tej strony Szymuś, witam was w emulatorze PCSX2 na Palmtopie, na Bombuterze czy PCMaster Race, nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, czy laptop jest PC-tem, ale mam go statycznie ustawionego. Witam was w grze Prince of Persia, Piaski Czasu. Wciśnij start. Gramy na DualShocku 2. Start a new game. A, options, trzeba dźwięki przyciszyć. Sounds. Music volume, sound, music volume na 2, voices volume
Shall I go on? Shall I go on? Shall I go on?
4, efekty specjalne, FX volume też na 2, confirm. Już mamy to ładnie wszystko zaklejmowane i teraz dajemy rozpocznij nową grę. Sobie podgłoszę. Prince of Persia, Piaski Czasu, Sands of the Time. Już jesteśmy na balkonie. Przypomina mi to balkon z Romeo and Julia. Już przechodzimy przez firanki do świecącego się pomieszczenia. Jakiś przerywnik muzyczny. W 29 klatkach to działa.
Most people think time is like a river that flows swift and sure in one direction.
Słuchajmy się tu.
But I have seen the face of time, and I can tell you, they are wrong. Time is an ocean in a storm. You may wonder who I am and why I say this. Sit down, and I will tell you a tale like none other that you have ever heard.
Już robimy. Aj, nie zdążyłem zrobić zdjęcia do miniaturki. Może taka miniaturka będzie do tego materiału.
First, I am the son of Shah a mighty king of Persia.
Piaski Czasu, Prince of Persia. Zaczynamy.
On our way to Azad, a small company of men who passed the
To jest trylogia gry chyba. 29 klatek w tym momencie.
where the promise of honor and glory tempted my father into a grievous error.
O, może to. O, albo to. To jest przebłysk, jakiś flash taki, tak? Wspomnienia chyba.
Your Majesty, I trust you'll remember your promise. The Maharaja's treasure vaults lie within.
See how he fights. Like a warrior's son.
Do you think I felt regret as I gazed upon the destruction we had wrought? Or at least humility at the speed with which a world can be transformed from a good world into a hell? If you think so, you are mistaken. For in that moment I thought of one thing only: the honor and glory I would bring my father by fighting like a warrior in my first battle.
Próba wyłamania podwójnych drzwi. Głównego bohatera jesteśmy teraz. Left analog stick to control prince, right analog to control camera. Ok, prawym analogiem kamerę zmieniamy. Tym robimy rolkę. Coś tu się stało, jakiś wybuch, tak? Miał miejsce. Oho, w ogień wpadliśmy. O kurde. Jest dosyć ryzykownie. X-em jump, crossem, tak? Jump. Oj. Do wbiegania po ścianie. Aha, dobra. Dobra, ała. Czyli R1 będziemy biegać po ścianie, tak? Już kumam mniej więcej. 30 klatek płynne. Konsolowe. I tutaj możemy po ścianie przebiec R1. Okej. Spoko, kumam czacze. Nie! I teraz trzeba zamortyzować. Zginąłem. Śmiesznie, co?
Wait, wait, wait. That's not.
Retry. Game over. Zostali wybuch, doszło do wybuchu. Kwadratem wskakujemy. Aha, kółkiem będziemy dropować. Czyli puszczamy się kółkiem. Puścić trzeba się. Jakiegoś elementu parkouru. Parkour. Może tu dwa razy podskoczyć. A tu jest szabla. Dobrze. Już mniej więcej. R2, żeby z pierwszoosobową kamerę mieć. Mhm. Tu jump. Mhm. Dobrze.
Jakieś elementy kościółka. Mogą być jakieś tu znajdźki. Pierwszy chyba wróg się pojawia. Pamiętam, grałem w to z kolegą z klasy, z takim Michałkiem. Tylko że wersję PC-ową gry chyba. To hold attack. Aha, R1 blokujemy. Tym robimy unik. Blok. Dobra. Już pierwszy rywal pokonany. Tutaj mamy drabinę. Już po prostu lewym analogiem. R1 blokujemy w odpowiednim czasie. Dobrze. Press. Tam nic nie ma. Tu nic nie ma. Ładnie operujemy sobie kamerą.
Many men that day sought to win honor and glory on the battlefield, that their king might say to them, as Khosrow said to Rustam, "You are the noblest of my warriors."
R1 napić się wody.
From the moment my sword tasted blood, I knew this would not be my way. I would win my father's praise not by killing, but by being the first to find the Maharaja's treasure vault and the wonders within.
Jakaś opowiastka o ojcu. Pewnie chłopakowi zabito ojca i teraz poczuł się na tyle mężny, że jest w stanie odkupić winy, tak? Tak się to mówi? Siema. Co to było? Wow. Ładny special moves. Ładny przewrót do tyłu. Jakie kombosy tu idą w ogóle tej? Okej. Jeszcze...
Chowaliśmy miecz. Kółkiem się chowa miecz. Ładna, ładna jest to gra. Już się wczuwam powoli. Mam jeszcze do pokazania parę gier, między innymi dla miłośników futbola Street, FIFA Street 2. Może zaprezentuję. I najprawdopodobniej wrócę też do Grand Theft Auto 3. Turan. Okej. Nie. Zobaczymy, czy w tych beczkach coś jest. Czy my tu już nie byliśmy? No i byliśmy tutaj. Tutaj wody się napiliśmy. Ta woda nam daje health. Życie nam daje. Czyli jeszcze raz to samo robię? Ej. Zakręciłem się ładnie, co? Kamera troszeczkę mnie tu zmyliła. I teraz trzeba w dół iść, tak? Ta woda nam życie daje. Zginąłem. Oj.
No, no, that's not.
Retry. Czy nie powinienem tu zejść? Też zginąłem.
Wait, that's not what.
Kurwa.
Coś musiałem przeoczyć, drodzy moi mili, mój miły, bo nie wiem, czy więcej niż jedna osoba ogląda ten film, bo mam mało wyświetleń. Praktycznie nikt mnie nie ogląda. Dobra, tutaj wazonik jakiś. Pijemy wodę, która dodaje nam życie po prostu. Z armat tutaj przypierdoliło coś. Pocisk jakiś, kamień najprawdopodobniej. W złym momencie kontra. No i tak, timing jest wyczucie czasu. I teraz co dalej? Teraz tutaj. Wspinanko. A, to żeby wejść niżej. I znów X. I teraz tak. Oj, prawie oberwaliśmy. Tutaj trzeba poczekać najprawdopodobniej, bo znów będzie atak. I tu trzeba wejść niżej. Oj, widzicie? Tu drop. Drop. I teraz i wskakujemy. Był drop FPS-ów, spadek pewien. Powinna być tu gdzieś woda, żeby się też napić owej wody, tak? Składamy broń. Tu jest zamknięte. Widzimy, jakie w tych starych grach kamera tu była dynamiczna. Bardzo ładnie jest to zrobione.
Żeby złapać się kolumny. Nie tak. Nie tak, nie tak. Już wiem, o co chodzi. Już wiem, o co chodzi chyba, panie kolego. Nie trzeba tu grabę kolumn. Już wiem. Już wiem. Już wiem, już wiem, już wiem. Kurde, to nie będzie takie proste. Tak. Tak. Rotate to desired direction. Okej, już wiem. Aha. I jesteśmy. I jesteśmy.
Shall I continue my story from here the next time we're interrupted?
Do you want save the game? Tak. Pierwszy slot. Dopiero mieliśmy zapis, ale mogę to też w emulatorze w trakcie rozgrywki zapisywać.
Done.
To jest o tyle wygodnie, tak samo jakbyśmy Pegasusa, czy gry Midwaya, czy chuj wie, chuje muje, te Mortale Kombaty, te stare, to by z Pegasusa gry, Midway też wchodzi w skład tych gier, no to wtedy byśmy mogli zapisywać na przykład Mario w trakcie, te Brosy, te takie klasyczne.
I'll start the story from here next time.
To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, moi mili, hej!